Hej! Cześć, witam was serdecznie, jestem Konieł, a ze mną jest ktoś inny niż ja, czyli Kurjo. Przywitaj się ładnie.
Siema, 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 siema.
Okej, gramy na mapce sur...
Gin.
Nie bij mnie, gramy na mapce Survival. Właśnie, bez zbędnego gadania przeczytamy razem Właśnie tak.
No dokładnie, tylko nie wiem za bardzo, o co w tym chodzi, ale okej.
Nikt o tym nie wie. To jest, są tabliczki, a więc przeczytam zasady. Tutaj zasady. Don't make a nether portal, one is hidden somewhere.
Bo ja angielskiego.
Czyli nie mamy nie budować drugiego portalu, bo jeden gdzieś jest tutaj. No falling off the island replenish.
Aha, no to dobrze.
Nie wiem, co to znaczy. Health of hunger ever. Życie i głód zawsze. Never use peaceful. Aha, nie możemy używać peacefula i don't open to LAN. Aha, nie możemy używać cheatów i lanów. Czekaj, tam jest jakaś tabliczka, że mamy nie niszczyć żadnych y, swoich bloków chyba.
Aha. Ale z tych czy ze wszystkich?
W sensie tutaj to chyba ten budynek jest, nie mam pojęcia w ogóle.
Aha. No okej.
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, muszę dźwięki wyciszyć tylko.
No nie ma sprawy, okej.
Okej. Dobra. Nie mam żadnego pojęcia, o co chodzi.
No gdzie ty znikłeś?
To chodź, dawaj tutaj może na schodki najpierw, co?
No okej. Ale mam dla ciebie miłą...
Spadłem, ej, spadłem, spadłem.
<laughs> A, wiedziałem, że spadnie, wiedziałem.
Wow, tak...
Wiedziałem. O, to spadłem, fuck, czekaj chwilę.
Lol. Dobra, czekaj, ja... O, już jest deszcz. Nie ma, dalej jest deszcz.
Oh my god.
Ja nie wiem kompletnie, o co w tej mapie chodzi.
O, już jest der.
Okej, to ja tak...
No, chodzi o to, że... Pokaż tu, coś tu jest, tu jest coś?
O, to jest jakiś survival chyba. Taki Skyden chyba, że budujemy i to dalej. Nie mam żadnego pojęcia, o co w tym chodzi.
To okej, ale trzeba... No ale drewno trzeba ogarnąć chyba.
Ej, tam jest jeden portal już, widzisz?
No ale jak tam wejść?
Nawet dwa. No właśnie chyba musimy tam zbudować drogę.
Jak tam? Ale najpierw trzeba ogarnąć... O, idziemy do dżungli, chodź do dżungli, chodź do dżungli.
Drewno. No to chodź, chodź do dżungli, tam jest drewno.
Ja ogarnę parkour... Yy,
Spadłeś?
prawie.
A, spoko.
Spadnij, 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 spadnij. Spadnij.
Jest, doszedłem. Znaczy w sensie, wiesz, to tam.
Konieł, ale tutaj ogólnie <laughs> doszedłem.
Oj, przestań, no.
No spoko, bo gdybyś mi nie powiedział, że...
Nie, mniejsza o to, no co chciałeś powiedzieć?
To, to ja już kopię, mogę kopać tu, nie?
Tak, las, możemy, no chyba musimy to zbierać.
Bo to wyrósł tu, nie?
No, no.
Kopę, kopię, kopię.
Najgorsze będzie to, jak Skype nam zaraz wywali czy coś.
Nie by się nie wywali. Jak wywali, to będę płakał. Dobra, ale mniejsza z tym. Yy, ty, czekaj, bo tu jest jakiś facet budynek tu jest.
Gdzie masz ten budynek? Tam, tam, tam gdzie jest ta dżungla?
Wbić tam? No na górze.
Aha, no widziałem, właśnie też to widzę. No to ja, ja idę tam, ty idziesz tam?
Tam trzeba chyba... On, o ja, tu jest stary parkour.
Drabinki tu są potrzebne.
Twoje ulubione... Nie, właśnie nie, tu trzeba parkura. Dlatego tu nie ma tyle drabinek, nie?
Jakiego parkura? Co ty masz jakieś parkura? To są drabinki same.
No wiem. Te drabinki mają tak zostać.
Ale liany są tam... Liany są tam wszędzie przecież dookoła. Także można się po lianach wspiąć.
No wiem, ja próbuję się wbić do tej, tego domku.
No to parkuruj tam, ja po lianach będę chodził.
Aha, okej, okej. Dobra.
Ej, jestem. Siema.
Jesteś, jesteś w domku już?
Nie wiem. Nie wiem.
Ja już jestem w domku. O, są skrzynie jakieś stare.
Ale czekaj, nie bierz ich, nie bierz ich, bo...
O, jabłka.
Ej! Dominik, wykop mi dziurę, bo, bo nie mogę wejść.
Co? To weź zrób kółko.
Jak kółko.
Nie rób dziur.
Okej, spoko, Dominik. Może tam...
Kółko wokół drzewa. I tam jest drabinka taka ten.
Wow. Okej, dobra, już mam, jestem. Wszedłem.
Ej, piszę water control valve.
Co ci pisze? Water.
Water control valve. O, widzisz?
A, że woda, że będzie można się wspiąć po tej wodzie.
I to trzeba nacisnąć, tak?
Tak, i...
I gdzie to jest?
I będziemy mogli się wspinać po tej wodzie. Bo widzisz, tam takie płynie coś.
O, o to dobra, to dobra, nice.
No to spoko, to nie?
Czekaj, w tej skrzynce są jeszcze emeraldy i węgiel drzewny.
A tamtej coś... A tamtej...
Wziąć?
A w tamtej coś było?
Yy, buty. Ja, ma, chcesz jedno jabłko?
Nie, dzięki, nie chcę, na razie, na razie O, wow, dzięki.
Masz, masz. To, to jest jabłko Adama, to jest jabłko Adama, masz, jedz.
No co? Nie bij mnie.
To jest zdrowe jabłko.
Nie bij mnie. Nie bij mnie, bo nieważne. Chodź tam. O, patrz, tutaj coś pisze.
Nie <laughs> pij mi, bo nieważne. O, co to?
Sleeping. Coś tam.
Czyli tu się śpi.
O, ciastko, ciastko miałem, ciastko.
O, skrzynka. Ciasto. Kurde, już mi ciacho wziął, już mi ciacho wziął.
Ech. Dobra, mniejsza. Trzeba... Nie wiem, o co chodzi tutaj kompletnie.
Coś się zrobi. <laughs> Czekaj, ja to wezmę. I co jest tu woda?
No jest woda i można po tej wodzie coś tam robić.
Czekaj, ja ogarnę, zobaczę.
O.
Eh, mogę zejść? A no jest, no i ja to wbijam, dajmy na to.
Dobra.
Aha, dobra, czaję. Ty, coś tam głębiej jest.
Jakąś kryjówkę. Ej, co tam jest?
Jakiś tunel stary.
Gdzie masz tunel?
Tam, gdzie ta woda prowadzi, tam dziura jest taka, zobacz.
O, co, serio? No dobra, idę.
Chodź do mnie.
A gdzie ty jesteś? Tam gdzie ta woda jesteś? A gdzie ty jesteś?
Pa, widzisz? Tutaj.
Gdzie? O tu. No widzę cię.
Widzisz mnie? Tu jest taki tunel w dół.
Jaki tunel? I co tam jest takiego?
Ale nie przeżyjemy, bo właśnie nie wiem.
A.
Herobrine mnie goni. Aaaa!
Ej, no weź, ogarnij się. Dominik, ogarnij się. Mniejsza. Oto. Ej, tracę zdrowie, zdrowie tracę.
Tracę zdrowie.
W sensie serduszka. A!
Dobra, gdzie idziemy?
Okej, ej, trzeba jakąś kryjówkę sobie ogarnąć.
Kryjówkę.
No.
Przed mudzinami się będziemy chować.
No przez, no. Nie obrażaj ich.
No właśnie, w dżungli mudziny mieszkają.
Tam może...
Ty co?
Ej, tam coś jakaś jeszcze wysep, tam grzyby tam są.
No to trzeba deski ogarnąć. Chyba żebyśmy kobla kopali.
No to potem, to może na tamtej wyspie tam, wiesz, tutaj. Tam jest, wszędzie jest lawa.
No spoko.
Nie mamy...
Hehehe.
Wow!
Ha, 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 ha.
Dobra. Słuchaj, trzeba tam przekopać tamte, tamte domki.
Ha, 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 ha.
Tam coś na pewno jakąś, jakaś tajemnica tam jest, jakaś tajemnica.
Pomożesz mi, pomożesz mi, konieł?
Jakaś tajemnica tam jest jakaś. Co?
Pomożesz mi?
Czym?
Bo ja tu ciężko mi... Ja nic nie widzę prawie.
Ja już jestem na tamtej wyspie.
Ja spadnę. Ja mam przy sobie sporo rzeczy.
Ej, dobra, to ja robię ten. Nam wszystkim tą skrzynkę. Nie mam pojęcia, na czym będzie to polegać ta seria w ogóle. Może nie będzie z tego serii, będziemy robić takie po prostu takie...
A ja...
Takie...
No spoko.
Takie... Quick shot.
Uważaj, goni cię! Uważaj, goni cię!
Co?
Patrz!
Weź idź. Weź idź.
Ej, żyję, żyję.
Weź. A!
No co ty robisz, stary? Tu jest lawa.
Żyjesz?
Nie, umarłem. Nie, stary, ale po co takie rzeczy mi ten?
Co? To nie ja byłem.
A kto?
No. To nie ja.
Herobrine? Nie wmawiaj mi, że Herobrine.
Co?
Nie wmawiaj mi, że Herobrine.
Dobra, do, do, dobra, nie rób żartów.
Ja chcę diamondsy.
A to nie... <gasps> Motykę... O, mam kilo, okej. Dobra.
Skąd masz kilów?
Robiłem sobie, bo... Bo tak. Czekaj, nie rób, nie rób, nie rób nic.
A, poczekaj.
Znaczy żadnych narzędzi, bo... <clears throat> Bo ja wziąłem.
Bo.
W sensie, że ja mam.
Okej, nie, spoko.
Masz węgiel? Czekaj, ty, ty masz węgiel.
Ale... No mam węgiel.
To zaraz pochod...
A po co nam węgiel?
No, żeby przepalać różne rzeczy i pochodnie mieć.
Stary, podpaliłem się.
O. No jak zginiesz, to nie, cieka nieciekawie będzie.
Nie bój się.
Nie ma... O matko.
To ja sobie może kilof, co?
Nie rób, nie rób, nie rób, bo ja mam już kamienia.
Na zdrowie.
Ka kamień.
To daj mi kamień. Kumen!
Ma... Ej, gdzie ty jesteś?
Ja jestem Ślązak.
Nie jesteś.
Tu, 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 tu. Za tobą.
O. Dobra. Tutaj jest ta skrzynka z narzędzi do... What? Skrzynka narzędzi. <coughs> Dobra.
To jest stół rzemieślniczy.
Nie, mniejsza.
Czy tak to no... Czekaj, ja tu może skrzynkę sobie zrobić skrzynkę.
Zrobię... Zrobię kilof. Jeden. I drugiego.
Patrz.
Co tam masz?
Babam!
A, spoko.
Skrzynka. I tu wsadzamy takie renderowe te rzeczy, które nam będą potrzebne.
Okej.
Czekaj, ile się zabiera H P?
Nie wiem.
Taki żarcik.
Zabrałeś mi dwa i pół. Masz kilof.
To jest... Dobra.
Ej, obok tej czaszki, ej, obok tej czaszki jest redstone.
Teraz...
Widzisz? Tutaj.
Gdzie, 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 gdzie?
Ej, nie, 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 nie niszcz tego, nie niszcz tego. Tam były, tam były lampy redstone, ej, tam były lampy redstone'owe.
Chyba nie wolno.
Idę sobie miecz zrobić i zobaczyć, co tam jest. Może wziąć jako jedną. No.
Ale po co?
O matko, myślałem, że to zombie jest, jak się wystraszyłem, bo za to byłeś.
Aha, żeby coś ten...
Wiesz, bo Steve i te inne rzeczy.
Czekaj chwilę.
O, o.
Aha, no, no. O kurde, grubo.
Boże, jak się wystraszyłem ciebie, na serio.
To widzę, że tam mapka pe pełna przygód.
Spadłem! <laughs> Aha, ciasto miałem.
Jezu.
Jestem genialny. Co? Co? Coś mi na Skype'ie pisze. No ktoś, ktoś napisał na Skype'ie mi coś.
Kto? Aha. To przeczytaj.
Nie. Nie, bo będzie widać moje konto. Nie, bo będzie widać mój konto.
Przeczytaj. Może... Może coś ważnego napisał Łatos.
To ty napisałeś to, to ty napisałeś, trollu jeden.
Tak, bo stary jest peaceful włączony.
Nie jest peaceful, patrz. D i...
Ty gdzie są mob?
Zobacz czat. Difficulty...
No, patrzę na czat.
Normal. O, jest normal.
A no, jest, jest, no, spoko.
Zobacz czat.
No, pokazane jest, no, jest, jest czat, no, jest, jest.
No i widzisz, co na tym czacie pisze.
Tryb normalny włączony.
O ja, Boże, ale wyżej, w sensie, że... Nieważne, nieważne, już koniec. Wow, skrzynka tam jest.
No wiem, tylko że ja tam... Czekaj.
Mam deski, deski mam. Mam.
Z zrobię This is Sparta.
Nie rób tak. Ej, przykro by ci pewnie było, jakbyś... Ej, przykro by...
This is Sparta! Nie.
Hech. O Boże, te gałęzie, ja też spadłem. Nie widziałem tych gałęzi.
<laughs> O my g.
Denerwujące to jest już trochę. O, dzień się zrobił. Aha, noc.
Cicho. Bo...
Trzeba wziąć... Ej. Weź tak nie rób.
Co? <laughs> To nie ja.
Ej.
Dobra, ja, ja idę tam wejść. Wbi... Kurde, e, deseczka moja.
Walnąłem się. Kurczę! Ej, nie mamy już materiałów żadnych.
Co jest? No właśnie zauważyłem. Trzeba będzie wybrać się znów w dżunglę. No stary!
Spadłeś? Co jest w skrzynce?
Yeah! Kamienny miecz.
Serio? Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie.
Widziałeś? No. Dobra. No
Przepraszam. No wybacz. Sam się o to prosiłeś przecież. O, spadł też. Ej, sorry, ale też.
uderzyłem cię raz.
Ej, ty widziałeś?
Omg.
Tam jest...
Kuria wleciał ze świata.
Ej.
Ty dziadu, po co włączyłeś normala?
Czemu?
Moby.
Ej, ja nie, nie mam broni.
Ja też.
Ej, to małe zo... Wow, szkielet mnie bije.
Idę do dżungli. Mnie też.
Gościu, broni nie mam żadnej. Nie mam żadnej broni.
No spadłem ze świata.
Czemu to jest się dzieje? O lol. Ej, będę się... A masz ty. Patrz, biję się z nimi.
Nie możemy cięcia zrobić, jak będziemy...
Nie, nie będziemy robić cięcia, będziemy walczyć.
Jak dojdziemy do dżungli.
Ej, spadnę, spadliśmy ich.
Dobra, spadły dwa.
Ej, strzela we mnie ktoś dalej.
No kurde, zombie.
Ej, pająk!
Stary, uciekaj, ja idę do dżungli.
Ginąłem już.
O my... Zabita przez spider.
O, masakra, lol. Ej, tam na dole są jakieś półpłytki, y, liany. W sensie tam, gdzie jest takie, jest coś dziwnego.
To myślisz, że wejdziemy tam?
No tam, ta, no tam. No tam.
No. <laughs> Kurde, no. Tam jest skała macierzysta.
Nie, na serio. Ale tam są tabliczki na niej. Nie widziałeś tego?
To byśmy tam... No widziałem, tylko czekaj. Tam gdzieś, tak, nie?
No, no tam. Jany. Jeszcze się odbiłem tak tego bezczelnie od tego. Dobra, chodź Dominik.
Schodzę na dół, schodzę na dół.
Chodź, Kurjo, chodź już.
Lianami, czekaj, lianami chodzę.
Ej, ja nie.
Mi się udało. Poczekaj, zobaczę, co napiszę i możemy kończyć.
Czekaj, to teraz się te... To czekaj, to tep, tep, tepnę się do ciebie teraz, dobra?
Poczekaj, jeszcze nie weszłem.
T, P, A, nie, T, P.
Jeszcze nie, jeszcze raz, czekaj, jeszcze raz, okej?
Ej.
Ostatni raz i kończymy.
Ale żeś mnie oszukał. Dobra, chodź już. Koniec.
Co, spadłeś też?
Też, no bo teleportowałem się do ciebie.
<laughs> Ale byłem blisko, stary, no dobra.
Okej, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź.
No, no, idę, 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 idę. Co, generalnie to koniec, nie?
Tak. Dobra, dzięki wszystkim za uwagę przeserdecznie.
Dead. No.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Myślę, że takich odcinków będzie więcej. Jeszcze raz dzięki za oglądanie wszystkim. Trzymajcie się, cześć!
No. Siemaneczko.